Pośród trzech wzgórz w dolinie leży miasto, które z historii słynie. Wokół piękna przyroda urok roztacza na okolicę. Wieczorny spacer. Idę wieczorem ulicą Lidzbarka. Spoglądam w górę. Patrzę na niebo i ani jednej gwiazdki nie dostrzegam. Tylko światła blaskiem otulają miasto. Biała cerkiew drewniana, rozświetlona, jak anioł skrzydlaty stoi. Obok w półmroku drzewa, w odblasku lamp niczym maszkary i jakby zło się czai. Przystanęłam, patrząc, jak powoli noc zapada. Już światła w oknach się palą, w nich myśli, czyny, marzenia. Ruszyłam i przyszła mi myśl do głowy. Ileż pokoleń szło tą samą drogą, co ja dziś. Od ponad siedmiuset siedemdziesięciu lat. Po czyich śladach ja idę? Wieża kościoła. Złoci się w słońcu wieża kościoła, bo patronuje mu postać anioła. To święty Michał na szczycie od lat przygląda się, patrząc na Lidzbarczan życie. Opodal szkół na wzgórzu letni pałacyk się bieli, tego, który księciem poetów się mieni. Dziś ja kroczę po ogrodzie, w którym książę poetów sadził liczne kwiatów odmiany. Teraz też pięknymi usłany.